E, mamy epicek. Próbuję jakoś dopominać.
No właśnie widziałem. O kurwa mać! Jego głowa wjebała mi się tutaj do środka.
Medyk do, do, do sprawy już.
Co się odjebało?
Nie chciałem kurwa oddać mi steru, chuj jebany.
Kurwa mać! A kto zapłaci?
Nikt.
To nie N F Z. Tym razem nie mamy N F Z-u.
Chuj jebany, że jeszcze raz kurwa bez mojego pozwolenia będziesz statkiem kurwa ruszać.
Żyje. Chyba, żyje. Coś jeszcze jest, kurwa? Ból głowy, ale to się wyleczy.
Nie, ale kapitan ma ból dupy, trzeba uleczyć. Proponuję morfinę.
Nie mam maści.
Spokojnie, zdejmę spodnie, zaraz się znajdzie maść.
<laughs>
Ja pierdolę. Tylko, tylko dokładnie rozprowadź.
Oj, będzie dokładnie rozsmarowane. Znowu mi kurwa zajebał.
Dobra.
Świeci, świeci na fioletowo, kurwa.
Poczekaj, zobaczmy. Uwaga! Prąd.
To kurwa poczułem to. Rzeczywiście, ała.
Ja jebę!
Kurwa, rzeczywiście, ała.
Jak mnie kurwa! Jak mnie porwało!
To jest! Ja pierdolę, to jest kurwa!
A nic!
A to jest?
Halo? Wyjebało mnie na koniec, ale tu jest ślepa uliczka.
Ej, kto tu przypłynął, kto tu przypłynął?
To ja.
Kurwa, tu jest taki prąd, że się ruszyć nie da. Nie, Bartosa wyjebałem gdzieś
Ja już ko- spokojnie, ja już kopię. Ja już kopię.
Kurwa, nie, nie zablokowałem, nie?
Kopcie tam, co macie po swojej stronie, ja to ogarnę.
Bartos, ja nie mogę się ruszyć, kurwa.
To jak, jak się uspokoi ten.
O ile się uspokoi?
Się ta, on jest tam przejściowo, zawsze. Jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby tak w nieskończoność.
No kurwa, problem jest, nie?
Houston, mam problem.
No ja mam problem, kurwa.
Czym tu jest kurwa S M G do wyjebania?
Kapitan, chcesz udaję?
Bo...
Kurwa mać, to jest karnet rzeczy, co jest na statku.
Ten pusty S M G wkładam do dużej szafki w security.
Znaczy wiesz, nie wiem, czy będzie nam potrzeby, potrzebne dwa S M G.
Znaczy wiesz, no jak ktoś będzie chciał, no. Nie, ja nie wiem, no może ktoś chce się dozbroić, kurwa.
Kurwa, wjebałem się do statku!
Co?
Co pierdoli?
Co jest?
Boże.
Ale chyba nic, nic mu nie zabrał, czekaj, no wygląda jakby wszystko miał.
Kajdanki mi dał.
<laughs>
Do kieszeni, kurwa. Do keli, kurwa, tam u góry.
Mamy kajdanki, kurwa. Ale worth.
Dobra, inspekcja. Skafander.
Um, kurwa, myślałem, że to Pokémon, już bym ci zajebał.
Pa, ty pa, pa. Czekaj, kurwa.
Grappling hook?
Czekaj, bo... Nie, to na górze, chodźcie tutaj, to, to będzie tutaj będzie działać, patrzcie.
Dawaj, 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 na górę.
Stajcie, stoicie za mną, patrzcie.
Się kurwa przyciąga.
A daj to. Daj, daj chwilę, daj chwilę.
Czekaj, wrzucam do tego, do szafy.
Czekaj, bo ja chcę zobaczyć, jak e, to się sprawdzi tam.
A, chcesz się wciągnąć na górę?
E, tylko nie, nie musisz w ścianę się wjebać, nie w ten, nie w drzwi.
Kurwa.
Tylko sam sobie krzywdę zaraz zrobi.
O, patrzcie, do góry idę.
<laughs> To chyba lepiej działa poza statkiem, wiesz?
Tak, no bank pod wodą to dobrze działa.
O, ja to chujowo.
Znaczy nie, bo ogólnie ten grappling hook jest ten, do Into the Abyss i tam są takie misje, gdzie normalnie w jaskini niewodnej napierdalasz.
Ty, ty to nie masz?
E, no się hoduje, kurwa, no zobacz, plantacja idzie pełną parą, kurwa. A tu masz plantację całą. Tylko kurwa coś nie chce rosnąć nic, znaczy w sensie nic nie chce owoców dawać. A wszystko jest nawiezione, kurwa.
Podlewaj.
No przecież słońce świeci, ekosystem powinien zadziałać.
Po prostu podlewaj.
Weź się chyba.
No podlewam cały czas, jest na fulla.
Ale powinno jeszcze słońce, kurwa, tutaj ładnie działać.
No jeszcze, no po, w Euro, na Europie, nie? I nie mam już z nawozu.
Czekaj.
O!
O! Wypadło coś,
Kurwa, wypadło z ciebie chyba.
Ongar!
E, to nie jest takie duże.
Co jest?
Tak jak ci mówiłem, ty się dziwisz, czemu rzeczy nie rosną, one rosną. Tylko one mogą upaść na ziemię i się rozwalić.
No wiem. Tylko że no kurwa, no niżej ci tego nie postawię.
No ja na przykład byłem, leżałem tutaj, widziałem, jak kolejne spadło i się rozwaliło, nie?
No a to też leżały dwa zwykłe i chuj się nie rozjebały, więc trzeba liczyć na szczęście.
No ale najwidoczniej nie wszystkie rzeczy są.
Spleśniałe po prostu i tyle.
Zepsute jakieś rośliny wziąłeś. Proste.
Ej, poczekajcie chwilę, Z W, bo idę po królika.
Ale i tak, kurwa, kończymy.
A, już kończymy?
No tylko czekamy, aż wszyscy będą ready, żeby zapis był po tym wszystkim.
No ja jestem ready.
Co to jebło?
Kurwa.
<laughs> Słyszałem to.
Kurwa.
Co tu się wyrabia?
Uruchami się.
Dobra, to ja, ja lecę, jak coś to wyłączcie serwer. Ja jestem, ja będę w grze, ale lecę. Także ze
Kochają?
Co?
Te najlepsze szare komórki uciekły i stworzyły Bartosa. <laughs> Miały już dość.
Pierdalej.
Ja pierdolę, co, co, co?
Solid ready?
Nie podolaj to łączy.
Ja jestem ciekawy, jak ty kurwa wygrałeś Battle Royale w brzuchu twojej matki. Piździe.
Co?
Jak ty
Co?
Boże.
wygrałeś kurwa ten Battle Royale?
Ten wąs nie jedną pizdą trząsł. Chyba chujem trząsł.
Ty wiesz, o co mi chodzi, Pokémon, czy nie?
No ja kurwa nawet cię nie usłyszałem, bo albo ścinało, albo ktoś inny mówił, więc...
Battle Royale, ja się dziwię, jak ty wygrałeś ten Battle Royale w brzuchu twojej matki.
Uwierz mi, też jestem ciekaw. I żałuję każdej chwili, <laughs> że akurat to byłem ja.
Nie no, bo każdy zajęł Rage Quita.
Słuchaj, ja powinien...
Rage Quita zajebał. Kurwa. Ja pierdolę.
Oni wiedzieli, oni wiedzieli.
Ale imagine, wi- widzisz, z jakim konkurentem ty musisz się zmierzyć i pierdolić Rage Quita.
Nie, bo tak, nie, nie. Nie, nie, ja, ja ci powiem, jak to wyglądało. To wyglądało tak, że pozostałe plemniki spojrzały na Pokemona i stwierdzili, dobra, chuj, puszczamy go, będzie zabawnie.
Zobaczyły takiego z jedną kurwa szarą komórką, o będzie zabawa.
Rage quit, kurwa.
Pierdolę, urodzę się w innym cipsku.
Pierdolę, urodzę się w innym
Zmienili drużynę na Spectator.
Ja pierdolę.
Kurwa, no to dołącza w końcu, bo...
A, dołączam, wiesz co, bo kończę w ligę grać, kurwa.
No kurwa mać!
Ten w ligę gra.
Człowieku,
Max sześć minut, max sześć minut, także spokojnie.
Ej, zna się I P Rojta, to jak go kurwa...
A to tylko jeden chyba. Ten e, Bane Extract.
Słuchajcie, zajebałem siedem tych y, lekarstw na skorupniaka.
O kurwa! Idź po gaśnicę!
To to dalej się pali.
No gaś to kurwa! No debil.
Jak to się stało?
Chłop co kurwa przez piętro reaktor podpalił.
Bartos,
Ja...
jak zadokowaliśmy, to możemy zrobić restart, bo się zapisało, nie?
No się zrobi, się zapisało, jak wbiliśmy.
No to możemy zrobić restart.
Po czemu?
Pokaż.
Nie, proszę zrób restart, nie chcę o tym mówić, wiesz?
Pewnie kupił nie to.
Znajdźcie go! On się pewnie gdzieś kurwa zaciął, znajdźcie go!
Teraz. Ja poczekaj, ja wezmę tego, ja wezmę gaśnicę.
I idziemy po niego, chcę zobaczyć, gdzie się wjebał, żeby się może.
Kurwa. Nie, nie, nic się nie wjebałem, po prostu coś...
No dzięki, nie?
Coś kliknąłem.
Nie ma sprawy.
Czyli dajcie mi prosto zajebać.
Spal ich, spal ich, spal ich. Spal go! Pal go, pal go, pal go, pal go!
Tak, to to spierdala.
Restart?
Kto umarł?
Ziom mnie wyjebało do tyłu!
Kurwa, ten cię goni. O ja pierdolę, co jest tam się pali?
To nie ma fizykorium. Bartos.
Milady.
Ty, to da się ten? To da się otwierać?
Tak.
O kurwa.
Paweł ci się rozjebał.
Tak to zasłony to kurwa wygląda. Patrz jak to wygląda.
Czy to akurat zrobiłeś wyrzutnie rakiet, kurwa, na łajbie?
się. Zrobił.
No zjeb.
To też.
Z, jeszcze w połączeniu kurwa z tym, to będzie całkiem, całkiem sieka.
Mogę kraść?
My idziemy.
Studenci czego?
Rozpierdolu.
Kurwa, nam się coś serialnie pali.
Ej, no serio.
Eee, kurwa.
Pożar. Pożar.
Co się stało?
Eee, gdzie pożar? Kurwa, w roślinach.
Kurwa! Kurwa, Klajek, ty tam byłeś przed chwilą. Nie!
Ja tam nie byłem.
Co się stało?
Ja jestem przy sklepie, kurwa.
Co się stało?
Kurwa, moja plantacja, gdzie jest wyjście stąd?
Przeżyła ta plantacja, wydaje mi się.
Co się stało?
Żeśmy to wystarczająco szybko to załatwili, to plantacja przeżyła.
Kurwa, gdzie jest wyjście?
Koje...
A miotaczem ognia się bawi, nie?
Powtarzam, to też żyje.
Kurwa, moje pole. Kurwa, moje pole, uff.
Kryś.
Kurwa! No ktoś mnie podpalił! Kurwa, kto tam na dole? Zaraz, ale zaraz komuś wykurwię. To Royd, kurwa, bo on ma miotacz ognia. Chodź. Kurwa. Chodź tu, kurwa.
Bierz rajda, bierz tą kurwę. Bierz tą kurwę jebaną.
Chodź tu, złapię cię, kurwa.
Bierz tą kurwę. Zajeb tej kurwie, suczce. Suczkę jebać.
Kurwa, ja go raz pierdolnąłem, to mi... To mi całą magazynek zaraz w łeb. A gdzie jest y, watering can? Tu jest. Chłopa co raz postrzeliłem, ten zaraz pół magazynka we mnie zdampuje. Ty poważny jest.
Nie pół, bo mam kurde dziewięćdziesiąt dziewięć procent magazynka.
E, gdzie jest nawóz? Tu jest nawóz.
Co ja? To ten zaczął, nie? Spalać wszystko.
E, ja mogę wyjść teraz z serwera?
Czy no mogę do server lobby dać?
O, mam ten medal.
Właśnie do lobby i...
Right. Right.
Jak pobiegł, Roy!
Dobra, poczekaj. E, zaraz mi go dasz, tylko poczekajcie, ja muszę.
Oho, pierdolę.
Kurwa, no musi to napierdalać, nie?
Okej, ja, ja gotowy.
To ja, ja z też.
O Boże, przenośna pompa.
Przenośna pompa jak zajebista.
Tak, ale Rojda czego innego będzie ją robić.
Kurwa, nie za wcześnie?
O kurwa! No, no, trzymam się, trzymam się! Trzymam się, spokojnie, nic! Nic się nie dzieje, trzymam się, spokojnie.
Co się stało?
Nic się nie dzieje. Nieprawda, nic się nie stało.
E, nie wracaj, wracaj, pod Dawid, szósta, szósta pod Dawid,
Nic się nie dzieje, jest spokojnie.
piąta,
Jest spokojnie. Nie ma co się martwić.
Palniki.
Nic mi nie będzie.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Eee, chyba przez przypadek pierdolnąłem railgun. Ja jebę. Ktoś jest nieprzytomny? A, kapitan zdechł!
Statek.
Kurwa, mać przypadek wszedłem na railguna i pierdolnąłem atomówką, bo była załadowana jako pierwszy strzał.
Ja atomówki nie ładowałem.
Ale co?
Bo kurwa chciałem wejść na działo i wam pomóc i tak dosłownie tak szybko pierdolnąłem i te, na tym dziale, na tym dziale było...
Ale na chuj, na chuj wchodzisz na railguna.
Na tym dziale były... Za... No właśnie ci kurwa tłumaczę, że nie za... były na tym i nie wiedziałem, że to jest railgun i pierdolnąłem i nagle tylko widzę biały ekran, mówię kurwa jebnąłem z atomówki.
Ej Bartos, ale mnie tak to wyjebało kurwa na samą górę.
Ty, ale, ale, ale kurwa przeży...
Wyjebało.
ale przeżyłem kurwa.
Ej, ja też kurwa to jakoś
To jest najlepsze, że ja... Wy widzieliście, jaki ten suit jest potężny, ten co ja mam?
No ja przeżyłem kurwa, sam się wyleczyłem.
Ej, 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 mam nadzieję, że ktoś to kurwa zapisał, nie?
Ja mam napis.
Ja to mam, ja to mam, ja to mam.
Ja...
A to teraz gdzie ci wjebać skrap?
E, chcesz mieć to co Altara, tak?
Roy, gdzie ci skrap wjebać?
E, no masz tutaj przerzut skrapu tego.
E, coś tam przecieka.
Nie, nie wydaje mi się.
Kurwa, no armory co jest zalane! O kurwa! Najebałem, najebałem, spokojnie! Już, nie strzelać, kurwa, mnie zajebiecie. No, kurwa, nic nie słyszę! No ja nic nie słyszę, ja nic nie słyszę.
Halo?
No. No, ja nic nie, sły- nie, nic nie słyszę! Coś nie, nie, nic nie przecieka, nic nie przecieka, kurwa.
Mieliśmy ty, bagatę kurwa.
Ty.
Ja będzie tylko spokojnie.
Nie chcę tak żyć.
Dobra, kurwa nie pasuje do tego stroju.
Nie chcę tak żyć. To popełnić sudoku.
No właśnie to zrobił.
Kurwa, wysadzasz mi lasce, nie? Ja pierdolę.
Ukróciłem jego męki.
Dobra, da, nie, da, daj mi chwilę, pofarmić na, na to i kurwa, na, na, zmienię na, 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 na bossy, a potem robię what to together.
Spoko.
<laughs> Co się stało, Soli?
Nie, muszę, muszę na kimś się wyżyć.
Czemu twój Vaporeon jest biały?
To jest shiny.
<laughs> Shiny jest fioletowy!
Nie, pytaj, czemu nie ma, nie, nie, nie ma kutasa.
Kurwa, jak się odpalił.
<laughs> Solid has been triggered. Nuclear disaster is imminent.
Czy kurwa powinien tak chamsko nawet się nie pożegnać, nie odmutować, tylko po prostu wyjść. sto procent shame, kurwa.
Mm, sej.
Mowa, ej, mowa o jebanym psie, nie?
Co? Co jest to?
Mowa o jebanym psie.
Co jest to?
Live wyszedł.
Kurwa, za zapisuję.